To jest ekstremalna gra w chowanego. Gracze muszą ukrywać się przed wyszkolonymi agentami FBI, wyposażonymi w kamery termowizyjne, drony i inne zaawansowane urządzenia. Jeśli uda się przetrwać godzinę w ukryciu, można wygrać 50 tysięcy dolarów. Gracz numer 1, Mike. Dzięki hollywoodzkiej charakteryzacji zamienił się w skałę i zakopał na zboczu czerwonej ziemi, idealnie wtapiając się w otoczenie. Wystarczy kontrolować oddech. Jak oceniasz jego kamuflaż? Gracz numer 2, Jack. Zbudował pływające żeremie bobra i mieszanką moczu zmylił psy. W piance ukrył się w pływającym krzaku na bagnie. Jego kryjówka jest niewygodna, ale wygląda jak część otoczenia. Gracz numer 3, Jimmy. Ukrył się w pudełku na zapałki, które postawił przy domu. To prosty pomysł, ale bardzo skuteczny, bo aby go znaleźć, trzeba spojrzeć w dół. Czas ukrywania się mija. FBI wkracza do akcji. Kto przetrwa godzinę?